O! Jarek, trzeba patrzeć przed siebie, nie na boki. No tak. O, jednak, jednak. A myślałem, że przyjedzie hulajnogą. Siema.
Lewą stroną, Jareczku, jak coś, ja zawsze bliżej krawężnika będę.
No, jedziemy, jedziemy.
Czekaj, bo tu coś kurwa, co ja robię?
No, jakieś stare pojazdy, widzisz, się poruszają, a będą się poruszały coraz starsze, nie?
No, proszę.
No, no ale to zapraszam, przyjacielu, do przodu. Dawno cię ludzie nie widzieli. No widzisz.
Ręka proszę zostawić.
O, widziałeś, o, widziałeś. Teraz to się zachowałeś jak prawdziwy youtuber prawie. Prawie. <laughs> Znaczy, no miło mieć towarzystwo, nie?
No, 70 zł.
<laughs>
Na godzinę.
Nie ma to jak mieć, kurde, kolegów, którzy by cię liczyli za wszystko.
No. Ale też na nich możesz liczyć, nie?
Znaczy się, przy nich muszę liczyć pieniądze, które im mam zapłacić, jak widzę. Proszę. Tytuł filmiku jeszcze mi nic do głowy nie przychodzi, no. Nie wiem, chyba ostatnia jazda Mariusza na KTM-ie, bo słyszałem, że ponoć idzie do Żyda i zamieniasz na traktor.
Tak, kupię sobie John Deere'a C360.
<laughs> John Deere C360, ci powiem, bardzo rzadki model.
To jest...
<laughs>
Wiesz, ja tam byle czego nie kupuję, to musi być nietuzinkowe.
No tak, John Deere C360 to jest bardzo nietuzinkowe. <laughs>
Tak, jeszcze prototypu jako pierwszy rolnik będę miał okazję jechać na nielegalną wycinkę do lasu tym traktorem.
No, ci powiem, tym bardziej, że jeszcze mówisz na nielegalną.
No nielegalną, no.
Illegal.
No.
No ale co, tak serio sprzedajesz, nie kupujesz drugiej maszyny jak sprzedasz, czy jak to jest? Uważaj, bo kręci, uważaj, ja z tym uważaj.
Nie wiem, nie wiem. No. No jedź, jedź, Jareczku.
No czekaj, bo nie wiedziałem, czy mi z prawej strony nie zagrodzisz. No, jeździ dzisiaj trochę tych motocyklistów, może nie, że tłumy, ale jest ich troszkę. No jedź, przyjacielu, tym Citroenem, bo utrudniasz tutaj życie ludziom. Dziewczynę za kolano potrzymasz później.
Tak się chłop zagadał z tą dziewczyną.
Pewnie ma coś obiecane dzisiaj, wiesz?
Obiecane albo próbuje pozyskać dopiero.
No. A ty co, myślałeś, że ja przyjadę? Czy nie przyjadę?
Ja powiem ci szczerze, myślałem, że przyjedziesz faktycznie na tej hulajnodze, nie?
Aha.
Bo z tego co wiem, to jednak poruszasz się nią dość często tam po mieście.
Tak, tak.
No, także no myślałem, że faktycznie nie będziesz chciał ruszać kata. Ale wiesz co, ten pan niech sobie dalej gada, a my sobie tu nie szybko, ale wyprzedźmy go. O, jaka dwójeczka ładna jechała. Jak się czujesz po takiej przerwie na motocyklu? O, jadą koledzy z naprzeciwka.
Jak się czuję, no powiem ci sympatycznie, no, sympatycznie.
Nie wiem, czy ten jeden tak nie kiwał głową, bo kiwnęli obaj, ale tak jakby coś pokazywał. Być może gdzieś tam stoją ci od pogody i mierzą temperaturę i wilgotność. Więc pojedziemy sobie pomału. Jest jakiś za fest wystraszony. O co się boisz? O co się boisz? Przecież i tak nie masz prawa jazdy. <laughs>
Reczku, tu jedzie hulajnoga elektryczna.
No jedzie, jedzie. No i teraz byś tak na lewo zjechał, już się coś tam przymierzył, bo szłoby ich go wyprzedzić.
A
A ty tu jedziesz, jakby ci już rentę od 10 lat wypłacali normalnie jakąś.
jadę przepisowo w okolicach 50 km/h,
Jakby ktoś chciał kupić, że tak powiem, ekstra KTM-a, no to tutaj widzicie tego pana. Radzę się spieszyć, bo jeden chętny już jest, tylko musi wrócić z zagranicy.
a motor nie jest jeszcze ogłoszony nigdzie.
Co, motor nie jest?
Nigdzie w żadnym portalu nie jest ogłoszony.
No właśnie. Na żadnym portalu Mariusz się nie ogłasza, bo mu wstyd. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. <laughs> A wiesz co, ty byś mógł usiąść zamiast na tym siedzeniu, to na grubym tamponie.
A w dupę się pocałuj.
<laughs> Chciałbyś, kurde. Co ty, nie kręcą mnie takie dupy jak twoja. Znaczy mówię o twojej dupie, nie o twojej dziewczynie. <laughs> Co, zapali? Czy cię popchnąć? <laughs> To jedź pierwszy, nie? Nie wiesz, że jak...
A czemu nie pojedziemy tu, Jarek?
Jedźmy tam, a potem możemy pojechać tam. Dawaj.
W lewo tu? I w prawo, tak?
W lewo, w lewo, panie.
Ale po co na te rudy?
No zobaczysz.
A wytłumacz mi chyba.
No.
Takie dupne odcinki, a tu przynajmniej po tych wiochach czy winkle jakieś są.
Ty dawaj, a nie stój, bo stoisz i gadasz zamiast jechać. 3 razy byś wyjechał. No widziałeś? I to zaraz nas rozłączy, bo się ruszasz.
Jak żeś te kupił chiński interkom, no nas rozłączy, no też mogę powiedzieć. Mówiłem ci, kup ten za 800 zł, coś wziął za 200 zł.
No właśnie, ja nie wiem, nie kupiłem właśnie za 800, bo po co? Ja se kupiłem za 2 koła i mam, a tyś włożył Chińczyka w ciut lepszą obudowę i tutaj mi świecisz, a zawsze jest problem z tobą się połączyć. I szybko rozłącza. Gdzie jesteś, chłopie?
Słuchaj, ja ci powiem inaczej. Jak ja miał ten interkom, to ty jeszcze motora nie miał, także wiesz.
No i co ci z interkomu, jak jeździć nie umiałeś? Dopiero przy mnie się nauczyłeś.
Ja.
No gdzież ty jest?
W toalecie.
No chyba, bo tak się ruszasz, jakbyś tam siedział faktycznie. Nie no, ale Mariusz, wiesz co? Ja mam najniższy bieg, to mam jedynkę, ja nie mam pół biegów jak w Ursusie.
Ale co mnie to obchodzi, że ty takie ciulstwo żeś wyciągnął z garażu? Byś wyciągnął normalny motor, to byś normalnie jechał.
<laughs> To widzę, fajny ten twój normalny motor.
No.
Co ty masz tam za silnik wsadzony? 49 pojemności.
No.
Jeśli wjechał przede mnie, to może w końcu się uda, ale jak ty będziesz się tam czaił po krzakach, to co ja ci powiem? No jedź przede mnie, a nie ściemnie.
Nie, nie jestem skromną osobą, ja tam
<laughs> Jedź przede mnie!
Co to za polecenia mi się Zacie udzielisz tych polecenia.
No. Słuchaj, nie po to mi zapłaciłeś za to, że, no, za to, żebym cię kreował.
Obejdź, sędzia. Po pasach też są jak łania, i do lat po chodniku, nie? Po co tam?
Co? Jeden motocyklista jest, tak? Jaki, bo jaki, ale jest.
No.
Parking, zobacz, pełny.
No.
Tylko szkoda, że nie motocykli.
Co teraz? No i co teraz?
No i teraz wjeżdżamy w lewo na parking i wyjeżdżamy z drugiej strony.
Atrakcja, to... Jarek, pozwolisz mi na minutę, żeby te zdjęcie mu zrobić, że tu byłem.
Wiesz co? Ale to tak na szybciutko, raz, raz. <laughs>
Na Instagrama se wstawię, którego nie mam.
No właśnie, taka gwiazda jak ty nie ma Instagrama, lecz.
Nie mam Instagrama. Instagram powiedział, że takiej kwoty to oni nie są w stanie udźwignąć tego mojego honorarium, także...
No ja, bo przelewy robią chyba od stówy, nie? A ty byś musiał po 15 groszy dostawać.
No i cała atrakcja w tym.
Atrakcja jest tu taka, że przejechałeś się, chłopie, 25 km od domu, a nie tylko 3.
O! Citroen.
Citroën!
A ty tak widziałem, że ty poczujesz, masz tą presję na tę twoją sławę i ty musisz mieć publiczność. Ale mnie tu...
Jareczku, ja nie mam presji na sławę, ja wręcz się ukrywam. Po to ubieram kask, żeby mi nikt nie rozpoznawał. Wiesz, później autografy, kurde, zdjęcia i tak, ja nie potrzebuję, nie?
<laughs> Ej,
Jadę zamaskowany, gogle, tylko do widzenia. Mam święty spokój.
Mariusz, ty na zdjęciach to jedynie na rentgenowskich jeszcze jako tako wyglądasz, ty się nie oszukuj.
Słuchaj, a propos zdjęć rentgenowskich, to najbardziej aktualne dotychczas, rentgenowski.
<laughs> Ej, słuchaj, jedźmy jeszcze pod kolejkę zobaczyć, jak już jesteśmy. To mamy rzut beretem przysłowiowy, nawet nie.
Badaj się, to nie są opony. Drodzy widzowie, to nie są opony, niemiecki wungiel.
Tak, to jest <laughs> biopalnowe, to był dobry film. To...
Spoko, kolino, do
Ale gościu odwalił naprawdę, no w tym filmiku. Nie wiem.
Ale padał oponami nie wolno.
No, no. Masakra. No i widzisz, nawet dla żartu niby to może zrobił, ale jednak to tam wrzucił, jednak to spalił, nie?
Nie, tam była szyba, wiesz?
<laughs>
Tam była szyba. I
Co to za kręcenie? Co to za kręcenie, proszę pana? Ja to mam sfilmowane, jak ty tutaj jeździsz jak łobuz.
te tłumy, my tu nie wejdziemy, tu są bilety wysprzedane.
Nie, no to dobra, jak jest tak dużo ludzi, to zawracaj. <laughs>
Bo to jest porażka, ty byśmy tu mogli zadzwonić chociaż o rezerwację. A dać wycieczka, Jarek, dać wycieczka stąd. Ja mam takiego kolegę, co on zawsze deklarował, że kobieta po 10 latach małżeństwa powinna sama się domyśleć, że ma oby.
No widzisz, no ale nie wszystkie są domyślne, nie wszystkie, powiem ci. <laughs>
Te zawieszenie sobie utwardziłem, Jarek. Siedzi tam dalej, zobacz.
No właśnie nie siada tak głęboko.
Wyciągnąłem sprężynę.
No tak, no to wyciągnąłeś, a tam mogłeś tylko tą śrubiczką jedną małą go lekko utwardzić.
Na stopie się trzeba zatrzymać.
Oczywiście, a co bolą cię, bolą?
Jareczku, ja się zatrzymałem na stopie, mam stopy.
Ty się zatrzymałeś na śródstopiu.
Na stopie.
O, teraz na stopie, tak, dobra.